Gotowy, gotowy, fight.
Tak, od razu swoje. Tak, przednie.
Dawaj, dawaj, i noga kończy, i noga kończy, tak!
Pracuj przednią, pracuj przednią.
Tak jest, kończy ta gira, tak jest.
Pracuj przednią i sobie chodź.
Tak jest, zachodzi, nie kończy, tak nie, oddawaj i kontruj girą.
Pracuj przednią, tak.
Kontruj, więcej nogi, więcej nogi. Obijaj to przednią, obijaj to przednią, masz najbliżej, dawaj, dawaj.
Dobre, dobre, dobre.
Dawaj, hop, jedziesz, dawaj. Kontruj, tak jest, dawaj, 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 dawaj.
Dobrze. Nie podpalamy się, ze spokojem ze spokojem, ze spokojem.
Dawaj, dawaj, dawaj. Presja, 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 tak.
Tak. Dobrze. Tak. Tak.
Podbródek, presja, tak, góra.
Nie daj, nie daj przednią, przednią.
I kończy znowu kas, kas, kas.
Nie.
Stop, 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 czas. Tutaj proszę.
Będzie połowa boleć, nie?
Tak, ze spokojem. Spróbujemy to docisnąć trochę na dół, dobra?
Kaski spadają, na mokro by musiało być.
Dobra. Zapraszam tutaj.
Dobra, dobra, kończ nogę, kończ nogą, kończ nogą.
Raz. Fight!
I kontra, za każdy cios dwa, za każdy cios dwa.
Przednia chodzi, przednia chodzi, przednia chodzi ręka.
Dawaj, jedziesz, tak, oddawaj, jedziesz, gdzie ta gira, gdzie ta gira, gdzie ta gira?
Przednia ręka. Stawiaj przednią, stawiaj przednią.
Jedziesz, tak, jedziesz, podbródek, bliżej musisz być.
Przednia robota. Stawiaj przednią go. Stawiaj go przednią i tak jak chodzisz.
Dawaj, tak jest, po jego akcji wjeżdżasz.
Tak jak chodzisz, chodzisz.
Tempo, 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 hej, tempo, tak.
Tak jak chodzisz, chodzisz. Dobrze, blondy.
I w tempo, i w tempo.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Tak jest, do góry masz dużo miejsca, tak jest.
Szczelnie, pracuj przednią.
Dawaj, dawaj. I dolne kopnięcia, i dolne kopnięcia i góra.
Pracuj przednią. Dobrze. Dobrze, blondy.
Dolne kopnięcia i góra.
Pracuj przednią.
Dolne kopnięcia, tak jest, boli ta noga, boli ta noga, dawaj.
Dobrze, blondy. Poczuj to, poczuj.
Ona ma boleć, dawaj.
Co? Dawid?
Poczuj to.
Łapę w górę zawsze podnoś, jak coś się dzieje.
Haj!
Dawaj, mocno, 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 mocno.
Połowa została. Połowa do końca. Dawaj, dawaj, dawaj.
Mocno bij, presja, presja, tak.
Dobrze, blondy.
Presja, tak, presja, presja. Po nodze od razu jedzie góra na głowę, tak.
No i oddawaj, oddawaj, oddawaj. O, świetnie.
Dobra, podnoś nogę.
Świetnie. Dawaj, blondy, dawaj.
Po nodze od razu na górę, tak jest.
Lewa, lewa chodzi. Przednią chodzisz. Przednią chodzisz.
Tak jest. Tak jest, dobrze. Mocniej te kopnięcia, mocniej.
Przednią punktuj, przednią punktuj. Tak, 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 tak.
Mocniej, a jedziesz, tak, uważaj.
Tak, dobrze.
Jedziesz, tak jest.
O to chodzi.
Presja, presja, presja.
Przednia ręka, przednia ręka.
Presja jest, więcej kop, więcej kop.
Świetnie. Przednia ręka.
Więcej musisz kopać, więcej musisz kopać, więcej musisz kopnij, kopnij na koniec, kopnij na koniec, kopnij.
Dobrze. Dawaj, dawaj, trzymaj, trzymaj. Trzymaj go. Lewa ręka chodzi, przednia ręka chodzi.
Kopiesz, kopiesz, kopiesz i kopiesz.
Dobre. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, spokojnie.
Można poprawić ochroniarz sędzia?
Masz twardo.
Jeszcze do góry ten ochraniacz.
No, wiem.
Tylko że on jest powiązany, wiesz, i nie do końca ja ci jestem w stanie go trzymać nogę prosto. Podkładkę, panowie, podkładkę.
Pamiętaj, co ci mówię.
Dawaj, dawaj!
Mocno, mocno, presja.
Przednia ręka.
Presji, Olek.
Przednia ręka.
Jedziesz olkiem, jedziesz olkiem.
Przednia ręka.
Jedziesz olkiem, dawaj, tak, jedziesz olkiem, tak.
Super.
Jedziesz olkiem, nie cofaj, nie cofaj się.
Góra, dół. Dobrze.
Nie cofaj się, jedziesz olkiem.
Mieszaj płaszczyznę, góra.
I góra, tak, jedź, dociskaj.
Dawaj! Tak, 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 jest, mocno, mocno.
Dawaj, jedziesz Olasek. Dawaj, jedziesz, jedziesz Olasek, dawaj, jedziesz.
Dobrze! Dawaj, góra, dół. Dawaj, pięknie.
Dawaj, dawaj.
Trzymaj go tam na tej siatce.
Nie stój tam, nie stój tam. Zechodź na prawo, jedziesz i popraw.
Dawaj, dawaj.
I popraw, dawaj. Popraw, więcej kopania kopiesz.
Dobrze.
Dawaj.
Dawaj go na siatkę za mną.
Więcej, więcej ciosów, więcej ciosów.
Myślę, dawaj, dawaj, dawaj.
Tak, dobrze jedziesz, dawaj. Dam więcej ciosów, więcej ciosów.
Dawaj, blondy.
Dawid, więcej ciosów, więcej. Dawaj, o i oddaj.
Dobrze, dobrze.
Na każdy cios dwa.
Dobrze.
I girą kończysz, dawaj. Teraz do przodu.
Dawaj, dawaj!
Teraz, tak, do przodu.
Dawaj, mieszaj!
Do przodu idziesz.
Dawaj, dawaj, tak, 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 zostań tam, zostań tam.
Dawaj, dawaj, kończ nogą, kończ nogą, kończ nogą.
Bij na głowę, bij na głowę.
Tak jest, presja. Dobij tą presję.
Stop! Minuta została, tam gdzieś zostań.
Presja, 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 presja.
Zostań tam. Cisza teraz, cisza, cisza, cisza. Trzymasz się tam, trzymasz?
Między palcami mam.
Okej.
Na palce wyszło, no.
Git?
Tak.
Jedź olkiem, jedź olkiem.
Tak jest chujowo.
No to pokaż jeszcze może, spróbujemy. Tylko musisz trzymać nogę, trzymaj się tam za siatkę najlepiej. Dobra, czas. Fight!
Presja, presja, od razu presja, tak!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Wątroba, tak! I góra, i gira kończy! Gira kończy!
Dobrze!
Gira kończy! Ta gira ma kończyć.
Dawaj, dawaj! Obróć się, szybko na tej siatce obróć.
Ta gira musi kończyć! Dawaj, jedź!
Dawaj!
Za każdy cios dwa! Za każdy cios dwa oddajesz, tak!
Dobry.
Jedziesz, gira kończy! Gira kończy, dawaj!
Dobrze!
Popraw gira! Gira! Gdzie ta gira?
Dawaj, dawaj, dawaj!
Dawaj gira, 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 jedź, co robisz?
Dobrze. Dawaj!
Dawaj tą girę!
Dobry, dobry. Dawaj, dawaj!
Dawaj tą girę!
Dobrze, dawaj!
Dawaj, dawaj, kończ to gira! I druga gira!
Dobrze!
Druga gira!
Dawaj!
I gira!
Wjeżdżaj!
To gira!
Jeszcze, Dobrze!
No kończ tą girą jeszcze! Kończ tą, kończ!
Dawaj, dawaj, dobrze!
Jeszcze jedna gira!
Dawaj, dawaj!
Jeszcze jedna gira!
Nogę!
Jeszcze jedna gira, obijaj tą nogę!
On nie czuje! Dawaj, dawaj!
Dawaj, obijaj ją!
Dobrze!
Obijaj tak!
Dobrze!
Obijaj tą girę, powiedziałem!
Dawaj kolano! Zaznacz mocno rundę, zaznacz rundę!
Powiedziałem, obijaj!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Teraz, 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 dawaj! Jeszcze to!
Dawaj, siatkę!
Łapy! Łapy jedziesz!
Dawaj, dawaj, wjeżdżasz w niego!
Boksuj! Boksuj!
Dawaj, boksuj!
Jedziesz! Dawaj gira!
Dobrze!
Więcej nogi, stań, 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 stań.
Trzymaj nogę.
Dobrze, dobrze skracasz troszkę korki. Teraz
Wodę.
Teraz trzecia runda.
Zbliżenie.
Trzecia runda twoja. I presja, presja, zrób ten kolec.
Wychodzimy.
Bądź girą.
Dawaj, wjeżdżasz. Klatkę proszę cię. Zamykam, zamykam, zamykam. Ostatnia runda. Chodź!
Ej, presja jedzie, presja, to jest ostatnia runda.
Tak.
I gdzie ta gira, gdzie ta gira? Tak, dobra.
Dobrze!
Za każdy cios dwa, za każdy cios dwa.
Tak, świetnie.
Za każdy cios dwa, tak, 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 dawaj,
Dawaj, dawaj go!
Dobrze!
Jedź, jedź,
Tak, tak,
Kolano!
nie nabijaj się.
tak, tak, dobrze, dobrze, dawaj, dawaj go do nas.
Blondyn, musisz pracować! Pracuj, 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 dobijaj to samo! Ponawiaj, pracuj, pracuj!
Lewy na wątrobę.
Pracuj, pracuj, pracuj! Za mało pracujesz tutaj, dawaj!
Boksuj, boksuj. Dobrze, siadło, siadło.
Mocno pracuj! Mocno pracuj, dawaj, tak!
Dawaj, dawaj!
Pracuj mocno teraz, teraz!
Dawaj, dawaj go zamknij go tam,
Dawaj teraz, no pracuj!
Dawaj, dawaj!
zamknij go tam.
Dawid, pracuj, mocno pracuj, mocno pracuj!
Dawaj, wjeżdżaj, wjeżdżaj na niego.
Pracuj, pracuj!
Wjeżdżaj na nim!
Pracuj, pracuj!
Siadaj na nim!
Teraz!
Dawaj,
Siadaj na nim,
Nie!
dawaj.
zjem!
Stop!
Czas! Czas, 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 tam proszę.
Ile czasu?
Wjeżdżaj na Siadaj na nim.
Kurwa.
Od razu.
Ile czasu?
Minuta. Dawaj, blondy.
Trener!
Skręcił mnie.
Teraz ciśnij. Czas!
Tak,
Fight!
Od razu, od razu, od razu.
musisz. Tak jest!
Łapko obróć.
Ona dawaj, tak, dobijaj!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Nie cofaj tam, dobijaj tam, dobijaj, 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 tak, dobijaj!
Bijaj, bijaj.
Jedź na niego!
Pięknie, jedziesz, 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 masz kondycję, dawaj!
Dawaj, blondy. Dobrze, dawaj.
Jedziesz, dawaj!
Dawaj!
Dawaj, blondy.
Nie czekaj, nie czekaj, kontruj!
Dawaj, dawaj,
Kopnie,
Za każdy cios dwa,
blondy.
kopnie.
dawaj, jedziesz! Za każdy cios dwa, dawaj!
Dawaj, dawaj jeszcze!
Dobrze, dawaj, dawaj.
Jedziesz! Za każdy cios dwa, kończ
Nie
Dawaj,
girą!
dawaj go tu.
blondy.
Dawaj! I ta gira gdzie jest?
Zamykaj na siatce.
Dawaj, dawaj.
Gdzie jest ta gira?
Kopnie.
Dawid, gira!
Dawaj, blondy.
Jedź! Dawaj, teraz twoje!
Dawaj, bez
Dawaj, dawaj.
No nie dawaj mu punktu łapać, dawaj!
końcówka. Dawaj, blondy.
Jedź!
Dawaj do końca, wjeżdżaj w niego!
Boksuj! Boksuj, boksuj, noga!
Dobrze, wjeżdżaj!
Noga! Noga!
Dawaj!
Dawaj, blondy.
No idź, noga!
Tu go, tu, dawaj, dawaj.
No idź do przodu!
Dawaj,
Dawaj,
Dawaj!
Dawaj, dawaj, dawaj teraz!
Za daleko jesteś! Za daleko jesteś, dawaj!
Wjeżdżaj, góra, dół! Prawy góra, góra!
Dawaj, dawaj! Kontroluj!
Dobrze!
Dawaj, kontroluj!
Prawy góra! Dawaj, dawaj, dawaj!
Kop! Kop tą nogą!
Dawaj! Dawaj na koniec jeszcze!
Kop, tak!
Dawaj, tak, tak, tak!
Kopiesz! Dawaj, kopiesz!
Dobrze, dawaj do końca!
Bij nogę, bij nogę, bij nogę, dawaj, bij nogę!
I nie wypuszczaj go stamtąd teraz! Nie
Dawaj, jedziesz!
Dawaj, dawaj,
wypuszczaj go! O to chodzi!
Dawaj, dawaj, jedziesz!
dawaj, wjeżdżaj do końca!
Teraz, jedziesz, jedziesz, dawaj, dawaj!
Dawaj, kolano!
Gira, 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 gira!
Kolano! Dawaj, kolano!
Dobrze, kurwa. Ciężko było. Byłem tam.
Dobra, panowie, chodźcie do werdyktu. Decyzją sędziów zwycięża zawodnik narożnika czerwonego.
Kurwa.